Witajcie w fascynującym świecie leśnych zwierząt. Dowiecie się o niezwykłych stworzeniach zamieszkujących lasy. Niedźwiedź brunatny. Niedźwiedź brunatny zamieszkuje różne regiony na całym świecie, w tym lasy, góry i arktyczne obszary. Charakteryzuje się brązowym futrem, a dorosłe osobniki osiągają imponujący rozmiar i masę. Niedźwiedzie brunatne są zróżnicowanymi drapieżnikami, żywiącymi się roślinami, rybami i mięsem. Szop pracz. Szop pracz to mały ssak z rodziny szopowatych, który jest znany ze swojego charakterystycznego wyglądu. Szopy są bardzo inteligentne i potrafią przystosować się do życia w różnych środowiskach, w tym w miastach. Ich zdolność do otwierania różnych zamków i kontenerów sprawia, że są znane z bycia sprytnymi poszukiwaczami pożywienia. Łoś. Łoś to ogromny ssak, który jest znany ze swojej masy i charakterystycznego rozgałęzionego poroża u samców. To zwierzę zamieszkujące przede wszystkim lasy i tereny podmokłe. Łosie są roślinożercami i żywią się głównie trawą, gałązkami i liśćmi. Wiewiórka. Wiewiórka to niewielki ssak z rodziny wiewiórkowatych, który jest znany ze swoich zwinności i umiejętności skakania z drzewa na drzewo. Charakteryzuje się puszystym ogonem, który pełni funkcję zarówno stabilizatora, jak i narzędzia w ich codziennym życiu. Wiewiórki są roślinożerne i często gromadzą zapasy orzechów i innych pożywnych nasion na zimę. Jeleń. Jelenie to piękne ssaki, które zamieszkują różne tereny, włączając lasy, pola i górskie obszary. Charakteryzują się długimi, rozgałęzionymi porożami u samców oraz eleganckimi sylwetkami. Jelenie są roślinożercami i żywią się głównie trawą, liśćmi, pędami i gałązkami. Sowa. Sowa to tajemniczy ptak drapieżny, który jest znany ze swojej wyjątkowej zdolności do nocnego polowania i cichego lotu. Charakteryzuje się dużymi oczami i zdolnością obracania głową na szeroki kąt, co pomaga jej w lokalizowaniu zdobyczy. Sowy są mięsożercami i żywią się głównie małymi ssakami, ptakami i owadami. Jeż.
Jeż to mały ssak, który jest znany ze swojej kolczastej ochrony. Właśnie te kolce chronią go przed drapieżnikami. Są nocnymi zwierzętami i żywią się owadami, małymi owocami oraz roślinami. Zając. Zając to szybki i zwinny ssak, który jest znany ze swoich długich uszu i miękkiego futra. Żyje w różnych siedliskach, od pól i łąk po lasy. Zające są roślinożercami i żywią się głównie trawą, ziołami i korzeniami. Dzik. Dzik to zwierzę, które żyje w lasach i obszarach leśnych, a także w niektórych obszarach wiejskich. Charakteryzuje się masywnym ciałem, mocnymi kłami i charakterystycznym wyglądem. Dziki są roślinożercami i mięsożercami, żywiąc się różnymi roślinami, owocami, korzeniami oraz małymi zwierzętami. Bóbr. Bóbr to ssak wodny, który jest znany ze swojej zdolności do budowy tam i inżynieryjnych umiejętności. Charakteryzuje się ostrym uzębieniem i masywnym ogonem. Bobry żywią się głównie roślinami, takimi jak kora drzew, gałęzie i trawy. Lis. Lis to sprytny drapieżnik o czerwonym futrze i charakterystycznym ogonie. Żyje w różnych środowiskach, od lasów po obszary wiejskie i miejskie. Lisy są wszechstronnymi drapieżnikami, żywiącymi się głównie drobnymi zwierzętami, ptakami, owadami oraz owocami. Wilk. Wilk to drapieżny ssak, który żyje w grupach rodzinnych i charakteryzuje się siwym futrem i silną budową ciała. Wilki są doskonałymi myśliwymi, żywiącymi się głównie dużymi zwierzętami takimi jak jelenie, łosie i bizony. Są także zdolne do pokonywania znacznych odległości podczas polowań. Ryś. Ryś to piękny drapieżny ssak, który jest znany ze swojego krępego ciała, krótkiego ogona i długich uszu z pędzlami. Ryś jest znakomitym myśliwym i charakteryzuje go zdolność do cichego i precyzyjnego skoku na zdobycz. Ryś to zwierzę nadrzewne i leśne, które zamieszkuje tereny górskie i lasy. Dzięcioły. Dzięcioły to ptaki, które są znane ze swojej umiejętności wydobywania pożywienia z drewna przy pomocy mocnego dzioba. Charakteryzują się wydłużonym ciałem, krótkimi skrzydłami i ogonem. Dzięcioły są roślinożercami i drapieżnikami, żywiącymi się owadami i larwami, które znajdują pod korą drzew. Borsuk.
Borsuk to naziemny ssak z rodziny łasicowatych, który jest znany ze swojego charakterystycznego ubarwienia i pasów na głowie. Borsuki żyją w norach, które kopią pod ziemią i są głównie nocnymi zwierzętami. Są wszystkożernymi drapieżnikami, żywiącymi się owadami, małymi zwierzętami, roślinami i korzeniami.